Aiko.
Wow, to jest.
Jest i on, jest i Bronisław Piłsudski.
一緒に。
Desu ka? Hi. Golden Kamuy Sapporo Classic Only Hokkaido. Przyjemny rozgrywający.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Cześć wszystkim, witajcie w ostatnim odcinku z Hokkaido i dzisiaj jesteśmy w Muzeum Kultury Ainów w Upopoi przy Shiraoi. Zwiedzimy to piękne nowe muzeum i poszukamy pomnika Polaka, który badał kulturę Ainów ponad 100 lat temu. Weszliśmy już do środka. Muzeum jest ogromne. Spójrzcie, jaki wielki nowy budynek. Duże to jest, prawda, Aiko?
Tak, to jest najdłużej muzeum o Ainu w Japonii.
To prawda. I jest cały park w ogóle, który można tutaj, myślę, spędzić sporo czasu. Więc zobaczmy, jakie są atrakcje w tym miejscu.
Bardzo chciałam chcę jechać tutaj.
Aiko się bardzo interesuje kulturą Ainów.
Mhm.
Byliśmy kiedyś w regionie Kushiro, tam też była taka wioska Ainów, zwiedzaliśmy, a teraz wreszcie Upopoi.
Tak.
Muzeum jest nowe, powstało w 2020 roku i kosztuje wejście 1200 jenów, więc nie jest tanie, ale tych atrakcji jest całkiem sporo, plus bardzo ładny park to jest. Widzę, że dużo ludzi także przyjeżdża, pełen parking jest praktycznie teraz w weekend. Mam nadzieję, że uda nam się też jakieś jeszcze atrakcje dodatkowe zaliczyć. Na przykład można pograć na ainowskich instrumentach. To by Aiko bardzo interesowało. Śliczny ten autobusik elektryczny.
いらっしゃいませ。何時の会かお決まりですか？
3時半の、はい。
3時半。はい。
もうこんなすごい並んでる。弓矢体験。
<laughs> Zobaczcie, jaka kolejka już jest tutaj do strzelania z łuku. Chyba nie wejdziemy, co?
Mhm.
Może później spróbujemy. Aiko dostała też kupon na występ. No, tam nie można filmować, ale jest taki występ tradycyjnych sztuk Ainu.
Mhm.
Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wam opowiemy. Są różne atrakcje, które się można zapisać i są za darmo. Aiko coś zapisać na grę na instrumencie takim tradycyjnym. Aiko bardzo zadowolona, bo udało jej się dostać na warsztaty gry na instrumencie tonkori. Niestety jest zakaz filmowania w środku. Wielka szkoda.
Mm.
A Aiko mogłaby trochę pokazać. Ale jest to coś ciekawego. Aiko teraz gra na biwa. To jest tradycyjny japoński instrument, więc tutaj będzie ciekawe doświadczenie dla niej.
Mm. No to dobra. Chodźmy na spacer.
Przyszliśmy do Muzeum Ainów, gadamy tutaj o Ainach, a możliwe, że niektórzy z Was nie kojarzą, o co chodzi i kim są Ainowie. To w paru słowach. Ainu to są pierwotni mieszkańcy, którzy tutaj żyli na Hokkaido, Sachalinie, Kurylach To był taki lud nomadyczny, koczowniczy, który no, w tych regionach mieszkał od setek, może i tysięcy nawet lat. I oni sobie żyli w miarę spokoju. Czasami handlowali z Japończykami, czasami się z nimi kłócili i bili. Ale w epoce Meiji, gdy Hokkaido zostało już mocno przez Japończyków, no, że tak powiem, skolonizowane, no to wtedy właśnie kultura Ainów mocno ucierpiała. Ainowie zostali zepchnięci, aż w końcu ich kultura, język, no praktycznie wymarła. Obecnie, jeśli dobrze rozumiem, to nie ma już w 100% prawdziwych Ainów. Są osoby, które mają jakąś tam krew, prawda, ainowską w sobie, ale są to oczywiście już obywatele Japonii, Japończycy, ale jeszcze są osoby, które starają się podtrzymać tą kulturę Ainów, język, który no, jest praktycznie na wymarciu. I to muzeum jest jedną z form podtrzymania wiedzy o Ainach i ich kulturze. I tutaj pojawia się właśnie polski wątek całej tej historii wokół Ainów, ponieważ kulturę Ainów, ich język, muzykę badał Bronisław Piłsudski. Nazwisko pewnie kojarzycie, co nie? Bo był to brat Józefa Piłsudskiego. Więc bardzo ciekawa historia i dzisiaj mam nadzieję, że znajdziemy ten pomnik, który tutaj się gdzieś znajduje i nieco jeszcze więcej Wam opowiemy o Bronisławie Piłsudskim. Kiedyś nagrywałem podcast z wnuczką Piłsudskiego i opowiadała właśnie o Bronisławie Piłsudskim, o jego pracy na rzecz, prawda, badania kultury Ainów.
Oglądaliście anime Golden Kamuy? W anime Golden Kamuy jest Piłsudski. <laughs> ピウスキじゃないんだけど、そのピウスキが確実にモデルになってるキャラクターが出てきます。
Tak, i jeszcze Asirpa to główna bohaterka Golden Kamuy jest właśnie pochodzenia polsko-ainowskiego, nie?
うん。
<laughs> Hafu, jest hafu.
クォーター、クォーター。
A kwota, tak?
うん。
Czyli pochodzi właśnie z związku Polaka z kobietą z rodu Ainu. Chodźmy do muzeum. Kurde, ale eleganckie to muzeum jest. Pięknie. Wow, ale piękny widok na to jezioro. Taka jakby wioska Ainów, to zaraz tam pójdziemy zobaczyć. Ale najpierw dowiedzmy się nieco więcej na temat Ainów w tym pięknym, nowoczesnym muzeum. Ale tu ładnie, co? Dobra pogoda jest. Rozpogodziło się ostatnio, ciągle pada, bo tajfun uderza w południową Japonię. Główna wystawa w tym muzeum jest naprawdę niesamowita, robi duże wrażenie. Niestety nie wolno filmować w środku, więc porobiłem tylko zdjęcia, bo zdjęcia wolno. Przedstawiona jest kultura Ainów z różnych perspektyw. Jest historia, zwyczaje, religia, można zobaczyć ich stroje, Naczynia, które używali. Jest naprawdę dużo eksponatów ciekawych. Wszystko jest opisane także po angielsku, co jest naprawdę dużym zaskoczeniem dla mnie, ponieważ w Japonii w muzeach bardzo często brakuje napisów po angielsku. A tutaj one były obecne i to naprawdę pomaga także i obcokrajowcom poznać i zrozumieć kulturę Ainów.
Było bardzo ciekawe. なんか特にその触ってなんか物に実際に触ってその食感を確かめられるコーナーもあって、それがすごく良かったと思います。
Jest oczywiście sklepik muzealny, gdzie można kupić trochę gadżetów z różnymi wzorami inspirowanymi kulturą Ainów. Na wszystkim można zarobić, także i na kulturze, którą w sumie Japończycy sami wytępili. No ale tak to już jest niestety. Zobaczmy, czy jest coś ciekawego. O, ładne te podstawki pod kubeczki.
これ全部 ręcznie。
A, ręczna robota, nice.
Wszystko ręcznie robota.
Aiko, pamiętasz?
Tak, tak, tak.
Graliśmy kiedyś na tym instrumencie.
うん。
To jest taka harmonika z bambusa, tradycyjny instrument Ainu.
Pamiętam. うん。
Mukkuri.
Emil
Mukkuru.
robiłeś lepiej <laughs> niż mnie.
Tak, mi nawet coś tam wyszło z tego, nie? Bardzo ładne są te tradycyjne wzory ainowskie. Śliczne są te rzeczy, naprawdę. Testuję lokalny ginger ale, taki napój imbirowy, bardzo popularny w Japonii, w wersji jabłkowej z Hokkaido. Muszę przyznać, bardzo dobry, lekko gazowany i mega orzeźwiający. Aiko zrobiła zakupy, idziemy się jeszcze przespacerować po tym przepięknym parku. A w muzeum była tylko jedyna rzecz, która mnie trochę rozczarowała z tego muzeum, to to, że była zaledwie jedna wzmianka o Bronisławie Piłsudskim na samym końcu tej ekspozycji, na tym ekranie telewizyjnym, gdzie się pojawiały informacje o różnych obcokrajowcach, którzy się zajmowali kulturą Ainów, i tylko tam była jakakolwiek wzmianka. Więc troszkę byłem zaskoczony. Myślałem, że będzie nieco więcej, biorąc pod uwagę, jak on duży miał wkład nad badaniem kultury Ainów, nad zachowaniem tej ainowskiej muzyki. No ale dobra, chodźmy poszukać pomnika Bronisława Piłsudskiego, bo on gdzieś tutaj powinien być.
Tutaj bardzo przyjemnie.
A, dużo zieleni, jeziorko.
Jezioro?
No, piękny krajobraz.
Mamy jezioro. I tam jest dom ajnuski.
鳥や動物の鳴き声、また 自分の感情を自由に音色に乗せて表現します。
No, zdążyliśmy na przedstawienie. Będą zaprezentowane różne
むっくりの音色をお聞きください。
instrumenty muzyczne.
Patrz, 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 patrz. Ale super nam pokaz się.
すごい。あ、一緒に。
いいですか？はい、行きます。はい、素敵、ありがとうございます。
ありがとうございました。
はい。
Ja bardzo lubię i ubrania Ainu.
Tak, piękne mają te wzory tradycyjne, ślicznie to wygląda naprawdę.
Mm. Tak.
Spójrzmy, tutaj jeszcze są takie domki i tam też są różne atrakcje. No, dużo się tutaj dzieje w tym parku, muszę przyznać. Cena jest całkiem adekwatna do jakości, którą się tutaj otrzymuje i ilości atrakcji. Jest ta palenisko pośrodku pomieszczenia. Ryby się wędzą, wyglądają przepysznie. O, sporo ich. Jaki wysoki dach. Wow. Tam są różne naczynia. Z tego co wiem, Ainowie dużo handlowali w sumie z Japończykami mimo wszystko. Może czasami różne były konflikty między tymi narodami. I kupowali od nich także właśnie i ceramikę, i lakę. <laughs> Śpieszymy się na ten pokaz <laughs> o 15:30. A jako sprincik.
Tutaj są dużo coś ciekawego.
Tak, nie ma czasu.
Nie ma czasu.
Trzeba oglądać. Biegniemy, biegniemy. Biegnij, Aiko, biegnij! Dawaj, dawaj, dawaj.
Szybko, szybko. Szybko, szybko. A to.
Masz bilety? Bierz. Tam nie wolno nagrywać niestety, ale zdążyliśmy. Zdążyliśmy. Bardzo ładna scena tutaj. Nie, no, muzeum jest wdecha, naprawdę. Dużo się tutaj dzieje. Dostałem także audio guide po angielsku. W różnych językach jest. Też był koreański chyba, chiński. Więc na pewno są przygotowani na zagranicznych turystów, co mi się bardzo, naprawdę bardzo podoba. Jest to mega nowoczesne muzeum. Absolutnie warte swojej ceny moim zdaniem. Jesteśmy w restauracji, zamówiliśmy jedzenie, ale zobaczcie, tutaj jest piwo Sapporo Classic z Golden Kamuy. Golden Kamuy, Sapporo Classic Only Hokkaido. Główni bohaterowie robią kampai. <laughs>
Jaka?
O kurde, ci to wymyślą wszystko naprawdę z anime.
Tutaj też, patrz. Ogata. To jest mój ulubiony charakter.
Zamówiliśmy ajnowską zupę. Jak to się nazywa, Aiko?
Ciepło hao.
Ciepłohao?
Ciepło hao.
Po polsku jest, Aiko. Ciepłohao. Śliczna nazwa. Co mamy tutaj? Marchewka. Jest gobo, łosoś, daikon, rzodkiew.
Łosoś. Mhm.
No tak, taki rosołek, nie? Spróbujmy.
I wodorost.
I wodorosty. O właśnie, kombu jeszcze. Kuchnia ajnowska zawiera dużo warzyw, lokalnych warzyw, pyszne ryby, taki delikatny bulion, rosołek <laughs> ajnowski. Przyjemny, rozgrzewający. Tutaj mamy ajnowskie słodycze. To są takie jakby, <laughs> wygląda trochę jak mochi, ale to jest zrobione z ziemniaka i jest otoczone w adzuki, w ankonie. To już taki japoński akcent. No dobra, spróbujmy. Aiko, dawaj.
<laughs> Azuki i ziemniaki i mochi.
Ziemniaczane mochi, okej. Okay.
Dobra.
Uuu, ale to super wygląda. Ale to trzeba lubić adzuki, nie? Bo nie każdy lubi.
Mm.
Wiem, że wielu Polaków nie przepada za tym.
Dlaczego?
Nie wiem, nie rozumiem ich. Jest słodkie?
Nie za słodkie. Trochę słodkie, bardzo naturalny smak. Azuki i mochi, ziemniaczków. Hinna, hinna.
Czyli bardzo smaczne, po ajnowsku.
Pan.
W sklepie oczywiście musi być merch z Golden Kamuy. Jeśli jesteście fanami tej serii, to będziecie mogli się tutaj naprawdę obkupić różne fajne rzeczy. Śliczne skarpetki z wzorami ajnowskimi. Przyda nam się na zimę, bo jak wiecie, w japońskich domach jest strasznie chłodno. Często w domu siedzę po prostu w skarpetkach grubych. <laughs> Ładne, nie? Bierzemy, nie?
Ładnie, ładnie.
Fajna pamiątka będzie.
Chcę, to.
Taką pamiątkę to ja lubię. Przynajmniej się do czegoś przyda i nie będzie tylko się kurzyło, nie?
Mm. Ja kupi to.
Który bierzesz kolorek? Ten?
Mm.
<laughs> Hello Kitty, Hokkaido, Ainu, jej. A tutaj jest niedźwiadek, Kyunchan.
Kawaii.
Jest misio. Aiko.
Wow, to jest
Jest i on, jest i Bronisław Piłsudski.
Bronisław Piłsudski.
Ładna wymowa, Aiko, piękna wymowa, tak.
A.
Polski zesłaniec, wybitny etnograf, badacz kultury Ainów i innych ludów Dalekiego Wschodu, przybywał i pracował w Shiraoi w sierpniu 1903 roku. Tak wygląda jego tutaj popiersie.
これ、なんだっけ、服。
Aha, to ubranie Ainów, tak.
Ubranie Ainu.
Śliczne to popiersie jest naprawdę. I ona znajduje się tuż przy muzeum. W takim trochę honorowym miejscu mimo wszystko. Jeśli dobrze kojarzę, to to popiersie zostało przekazane przez ambasadę Polski do tego muzeum już w 2013 roku, czyli jeszcze przed powstaniem tego muzeum. Rano było gdzie indziej, a teraz został tutaj przeniesiony, gdy otwarto UPOPOI. Jest także tekst po japońsku i to chyba jest jak język Ainów. Tak mi się wydaje, nie? Zapisane jest. I po angielsku, bardzo proszę, jest i nasz Piłsudski w Japonii. I w tym miejscu z takim polskim akcentem kończymy naszą serię z Hokkaido. Bardzo dziękujemy za oglądanie naszych vlogów oraz streamów na Kicku z tej wycieczki. Mam nadzieję, że Wam się podobały i widzimy się już wkrótce w kolejnych vlogach i w kolejnych podróżach po Japonii. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej oczywiście o podróżach po Japonii, to zapraszam do naszego e-booka, który jest dostępny w sklepiku. Tam są wszystkie informacje o podróżach. Ja Wam się przyda, mam nadzieję. Oraz możecie mnie zatrudnić jako przewodnika po Japonii. Się spotkamy w Tokio i Was oprowadzę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!
Dziękujemy. Pa, pa.